Jak ugotować ziemniaki? Po pierwsze, obieramy ziemniaki. Po drugie, kroimy je na takie same podobne kawałki. Wszystko po to, by lepiej i równocześnie równomiernie się ugotowały. Następnie bardzo porządnie myjemy ziemniaki. Jeżeli jakiekolwiek zauważymy jeszcze, nie wiem, brudy, skazy na ziemniakach, wytnijmy je teraz, tak żeby potem nie były widoczne przez konsumentów. Do około kilograma ziemniaków dodajemy dwie małe łyżeczki soli. Zalewamy wody do garnka tyle, aby przykrywało ziemniaki na około 2-3 cm. Gotujemy około 30 minut na średnim ogniu. Po około 20 minutach możemy już sprawdzić ziemniaki, czy są dobre, czy jeszcze są twarde. Sprawdzamy. Jeżeli są już ok, czyli dobre, możemy te ugotowane ziemniaki pozbawić wody, czyli wylać wodę. Uwaga, bezpiecznie trzeba to robić, czyli w rękawiczkach i uważać, bo para jest bardzo, bardzo gorąca. Następnie ugniatamy wstępnie ziemniaki ugniataczką. Dodajemy około jednej łyżeczki śmietany 18% i w tym momencie zaczynamy ugniatać nasze ziemniaki już bardzo, bardzo porządnie, tak żeby nie było grudek, ponieważ osoby, które potem zauważą te grudki, będą tak jadły, nie będą, że tak powiem, zadowolone. Tak wyglądają już ziemniaki nałożone łyżką stołową. Dwie takie kuleczki zrobić lub jakiekolwiek inne kształty i naprawdę ładnie to